Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i dziś kontynuujemy nasze nadrabianie zaległości cały czas, mimo najlepszych moich starań, cały czas gdzieś tam te zaległości są. Mam nadzieję, że uda się je w końcu nadrobić, ale nic już nie obiecuję, żeby tutaj nie robić sztucznych obietnic. Dziś będziemy zajmować się serią The High Republic, zeszyt 9, który rozpoczyna nam również nowy arc historyczny, a mianowicie The Shadow of the Nihil. I tutaj zanim przejdziemy dalej, co jest niezwykle ważne, przypominam, że ja recenzje komiksowe The High Republic robię już w pełni spoilerowe, ponieważ zakładam, że jeżeli ktoś nadal mnie słucha w tym momencie tak daleko już w historii, to albo nie przeszkadzają mu w żaden sposób spoilery, albo sam czyta to w jakiś sposób i jest na bieżąco. Tak więc nasza historia rozpoczyna się w dosyć łatwy do rozstrzygnięcia sposób, a mianowicie Keeve Trennis oraz Terek są nam zaprezentowani jako dwójka Nihilów, którzy atakują Orlę Jareni, bo rycerz Jedi Wayseekerkę, którą poznaliśmy w książce W ciemność, która swoją drogą za chwilę zawita do naszych księgarni. W wersji oczywiście mówię polskiej. I mówię tutaj, że zabieg ten w żaden sposób nie jest zaskakujący, bo już w zapowiedzi, którą jakiś czas temu dostaliśmy tego zeszytu, kiedy pierwszy raz zobaczyliśmy to na stronie głównej Star Wars, można się było łatwo domyśleć, że nasza grupa Jedi z Avarą Kriss na czele rozpoczyna operację infiltracji Nihilów, czyli wybrani rycerze Jedi udają, że tak naprawdę są Nihilami, nie są rycerzami Jedi, z zadaniem pozyskania informacji na temat Nihilów. I co jest niezwykle ciekawe, zeszyt ten dosyć mocno rozbudowuje, ponieważ według tego, co tutaj nasi rycerze Jedi rozmawiają na stacji Starlight Beacon, okazuje się, że rzekomo przywódczynią całej grupy Nihilów jest Lourna Dee, która tutaj teoretycznie zginęła w tak zwanej Battle of Gallon, czyli zakładam, że to jest nawiązanie do tego słuchowiska, które jakiś czas temu nam się pojawiło, dotyczące, skupiające się na Lornie Dee. No i oczywiście sam fakt tego, że główny przywódca Nihilów nie jest wspominany, nie jest znany, to już pokazuje, że trzyma się on w jakiś sposób ukryciu, chociaż możliwe jest, że jest potem przedstawiany, czy też ledwo widoczny na jednym z nagrań, ale generalnie cała akcja rozgrywa się wobec tego, że z jednej strony mamy rycerzy ze Starlight Beacon, którzy chcą podążać za swoimi śladami przeciwko Nihilom, nie Marchion Ro, przepraszam bardzo, tylko Jezus, wyleciał mi teraz z głowy, Stellan Gios, który jako przedstawiciel Rady Jedi na Coruscant jest temu przeciwny, no i więc mamy tutaj starcie między właśnie Stellanem Giosem a Avarą Kriss, starymi przyjaciółmi, no i Keeve Trennis, która nie potrafi się w tym wszystkim odnaleźć, co prowadzi do rozpoczęcia operacji infiltracji Nihilów. Mamy oczywiście przez cały zeszyt ciągnącą się potyczkę, ustawioną potyczkę między siłami Jedi a Nihilów. No i ostatecznie mamy spotkanie naszej awarii Keeve Trennis z oczywiście Zetarem. Zetar jest to jeden z Tempest Runnerów, nowy Tempest Runner, który pojawił nam się w książce Rising Storm, który wystawia naszą młodą rycerz Jedi na próbę. Mianowicie ma ona zabić Miargę, czyli Hatyjkę, przywódcę Hatów, która walczyła wraz z Jedi przeciwko Drengirom. I oczywiście zobaczymy, jak co z tego wyniknie. I teraz tak, sam zabieg z tym, że infiltrujemy Nihilów, nie jest w żaden sposób oryginalny, nie oszukujmy się, prędzej czy później można było po to sięgnąć, czy to w książce, czy to w komiksie, padło oczywiście na główną serię komiksową. Co jednak bardziej mi przeszkadza, to fakt tego, kto został wybrany do tego zadania, bo o ile Terek, który ma ze swoim bratem Ceretem połączenie, powiedzmy, jakby umysłowe, więc jest tak naprawdę idealnym specjalistą od komunikacji, który może przekazać wszelkiego rodzaju informacje bez żadnego problemu. Mamy również Keeve Trennis, która, okej, teoretycznie jest rycerzem Jedi już od jakiegoś czasu, powiedzmy mniej więcej tego roku, czy coś w tym stylu, ale z drugiej strony była ona bardzo mocno doświadczona przez konflikt z Drengirami, no, całej jej akcję z poprzednich arków historycznych, cała jej niepewność i tak dalej. I wysłanie jej w tej roli absolutnie jest dla mnie dziwną decyzją mimo wszystko. Jakby rozumiem fabularnie, że no dobra, okej, bo ona będzie miała wątpliwości i tak dalej, i tak dalej, ale no to się nie zgrywa. Już prędzej Sker, który no pasuje z wyglądu, nie chcę tutaj być rasistą względem Trandoshan, no ale i będąc Trandoszaninem idealnie wpasowywałby się w postać Nihila, jednocześnie bardziej doświadczony, chociaż też z drugiej strony on jest tutaj no też doświadczony przez Drengiry, więc mogę to zrozumieć. Okej, rzeczywiście jego kandydatura odpada, ale można byłoby znaleźć innych rycerzy Jedi bardziej doświadczonych, bardziej gotowych na to, co się dzieje, bo sama Keeve Trennis na koniec jest szokowana, że będzie w brutalny sposób testowana i czy ona przez Nihilów i teraz czy ona ma być rycerzem Jedi, czy ona ma być Nihilem. No, jakby standardowe zagrania fabularne, nic tutaj nie ma za bardzo, powiedziałbym, jakiegoś super odkrywczego, ale no jednocześnie jest to w miarę, powiedzmy, solidnie zaprezentowane. Oczywiście cieszy fakt tego, że widzimy po raz pierwszy w wersji rysunkowej, czy też komiksowej Zetara, który był nam przedstawiony w Rising Storm. Mamy nawiązania do innych tytułów, czy też właśnie The Rising Storm, czy poprzedni arc historyczny, nie Rising Storm, tylko przepraszam, Race to the Crash Point Tower, gdzie pojawiła się informacja na temat Drengirów, mamy wspomnianą Lornę D z prawdopodobnie słuchowiska, mamy chyba może Marchiona Ro i sam fakt tego, że Marchion Ro nie jest rozpoznawany jako główny przywódca Nihilów, pokazuje jakby jego w jakiś tam sposób potęgę i przebiegłość. Sam komiks Sam zeszyt jest jakby wprowadzeniem do oczywiście tego arku historycznego. W którą stronę to pójdzie dalej, ciężko jest mi powiedzieć. Zakładam mimo wszystko, że Keith Trennis wykona swoje zadanie. Nie mówię tutaj, że zabije Hatyjkę, tylko po prostu wykona w jakiś sposób swoje zadanie, ale będzie to gigantyczna trauma dla niej i ona psychicznie nie wytrzyma. I tak jak było wspominane w innych źródłach, czy też w jakichś tam przypuszczeniach, że będzie ona jedną z tych rycerzy Jedi, która opuści zakon Jedi i będzie jednym z tych rycerzy Jedi w czasach Republiki, którzy są wspominani, że odchodzili od samego zakonu. Natomiast tutaj na razie jest solidnie. Oczywiście cieszy mnie jak najbardziej fakt tego, że mamy cały czas rysownika z pierwszego arku historycznego, który dba nam systematycznie o to, żeby mistrz Maru cały czas chodził sobie ze swoją herbatką. Generalnie jest ok, zobaczymy, jak to dalej pójdzie, chociaż na razie fabularnie nie jest tutaj jakoś bardzo odkrywczo. Też mam nadzieję mimo wszystko, że trochę akcja zwolni, chociaż nie daje na to wielkich szans tak naprawdę, no bo jest to seria The High Republic, ona cały czas pędzi dosyć mocno do przodu, nie tak bardzo, bardzo, ale no jest nastawiona mocno na akcję, to nie jest jakiś tam powiedzmy tasiemiec. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Do usłyszenia w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!